Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Z tej okazji, że wbiliście pod ostatnim filmem 15 łapek w górę, za co bardzo Wam dziękuję, to w dzisiejszym odcinku postaram się Wam pokazać, jak odszumić dźwięk w Premiere Pro. Napiszcie w komentarzu, czy takiego typu filmy się Wam podobają, a ja już przechodzę do odcinka.
A więc tak, jesteśmy już w programie i przyciągnąłem na timeline przykładowy klip dźwiękowy.
To wszystko, co może nam zaoferować ta wtyczka, a teraz idziemy do kolejnej.
Jak słychać, są przestery, coś tam słychać w tle. Najpierw go wyciszymy, klikamy, przechodzimy do panelu Effects Controls i ściszamy tak z minus 10 dB.
To wszystko, co może nam zaoferować ta wtyczka, a teraz idziemy do kolejnej.
Jest o wiele lepiej. Teraz przechodzimy do zakładki Efekt i wpisujemy denoise. Przeciągamy na nasz klip dźwiękowy i po lewej nam się pokazuje nowa zakładka denoise. Mamy takie coś jak Custom Setup i obok mamy Edit. Edytujemy i możemy wybrać dwa typy odszumiania. Mocny i lekki. Lekki działa tak.
To wszystko, co może nam zaoferować ta wtyczka, a teraz idziemy do kolejnej.
No, jest znacznie lepiej. A teraz weźmiemy mocny.
To wszystko, co może nam zaoferować ta wtyczka, a teraz idziemy do kolejnej.
Akurat moim zdaniem w tym przypadku lepiej sprawuje się ta mocniejsza. Możemy jeszcze samemu przeciągnąć na 100%.
To wszystko, co może nam zaoferować ta wtyczka. To wszystko z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało i widzimy się w kolejnym.